Witam serdecznie w Oazowej Kuchni. Witam Was zielonym, pięknym szczawiem, który urósł nam na naszym ogródku. Będziemy dzisiaj robić zupę szczawiową, przepyszną. Na początku szczaw sobie obiorę, z, zostawiłam tutaj trochę liści z ogonkami, żeby Wam pokazać, jak szybko i sprawnie obrać takie, takie liście z ogonków, bo ogonki są twarde i ich nie będziemy gotować. Tu przytrzymuję sobie i pociągam, proszę bardzo. Ja już mam część przygotowaną, tylko dla Was specjalnie zostawiłam, żebyście widzieli, jak to szybko i fajnie zrobić. O, teraz ten szczaw pokroję sobie w drobne paski i będziemy robić zupę. Szczawiu mam przygotowanego czterysta gram. Szczaw już mam pokrojony. Teraz sobie pokroję jajka. Mam tu pięć jajek ugotowanych na twardo. A później będziemy smażyć cebulkę. Do tego będzie nam potrzebna, już mam tu pokrojoną jedna cebulka. Do tego mamy jedną marchewkę, jedną pietruszkę i ćwiartkę selera, tak około dziewięćdziesiąt gram. Również mam tu pokrojone już ziemniaki, zalane zimną wodą, żeby nie zczarniały. Ziemniaków mamy trzysta gram. Mamy trzy ząbeczki czosnku, też są pokrojone w drobną kosteczkę. Do tego będziemy potrzebować jeszcze sto gram masła, dwa listki laurowe, z cztery ziele angielskie, śmietanę sto mililitrów trzydziestkę oraz sól i pieprz do smaku. Jajka już prawie pokroiłam.
Do garnka wrzucamy pięćdziesiąt gram masła i wrzucimy sobie do tego nasze warzywa, seler, marchewkę i pietruszkę. I będziemy podsmażać, tak dusić. Na, na patelni natomiast yy, będę podsmażać cebulkę z czosnkiem, też na maśle. Drugą część masła dajemy na patelnię. Jak nam się rozpuści masło, wrzucę cebulę i czosnek. Wrzucamy cebulkę. Chwilę ją podsmażymy i dodamy czosnek. Nasze warzywa są już fajnie podsmażone, bardzo pięknie pachną. Dodajemy dwa liście laurowe, cztery ziela angielskie. Dodamy tutaj trochę soli oraz pieprzu. I teraz to zalejemy wodą. Wody wlewam tak około półtora litra. I teraz dodamy jeszcze ziemniaki. Natomiast na patelnię wrzucam już czosnek, bo cebulka nam się już pięknie, ładnie przysmaża. Przykryłam garnek pokrywką i będziemy gotować do miękkości warzyw. Natomiast tu na patelni już mam czosnek przysmażony z cebulką i będziemy teraz dodawać pokrojony szczaw. I też będziemy przysmażać. Zobaczcie, jak na początku jest tego dużo, a za chwileczkę będzie mała garstka.
Szczaw pięknie zmienia nam kolor. Od razu robi się go dużo, dużo mniej. Teraz jeszcze troszeczkę posolimy i popieprzymy. Jeszcze chwilę będziemy smażyć. Szczaw już jest gotowy, teraz go wyłączę i poczekamy, aż warzywa w zupie będą miękkie. Nasze warzywa są już miękkie. Gotowało się tak gdzieś około dwanaście piętnaście minut. Teraz będziemy do nich dodawać szczaw. I razem pogotuję to jeszcze z około dwie minuty maksymalnie. Bo szczaw już jest gotowy, więc jego długo nie trzeba gotować. Nasza zupa już jest prawie gotowa. Teraz zaprawimy to śmietaną. Do śmietany dodajemy trochę gorącej zupy, żeby zahartować. Wymieszamy i wlewamy do, do zupy. Teraz wsypię jajka. Wymieszamy to i spróbujemy, czy trzeba jeszcze dosmaczyć. Spróbuję. Naszą zupę jeszcze trzeba dodać trochę soli oraz pół łyżeczki cukru dla złamania smaku. Zobaczcie, jak pięknie wygląda nasza zupka. Zupka już jest gotowa. Nalejemy sobie teraz na talerz.
Do tego dołożymy zieloną pietruszkę, odrobinkę. Proszę bardzo. Pyszna zupka. Mmm, coś pysznego. Dziękuję bardzo za oglądnięcie naszego filmiku i jak zawsze zapraszam na ponowne.